Wielkie emocje w wielkim hicie, dwa dwa, jeden punkt, jeden punkt, który jednych cieszy, drugich może nieco martwić. Jak to jest w przypadku Wiktora Biedrzyckiego?
Eee, mnie cieszy ten punkt, bo z przebiegu spotkania trzeba sobie powiedzieć, że wyszliśmy z ciężkiej sytuacji, bo do przerwy przegrywaliśmy dwa zero i cieszmy się, że tylko było dwa zero, bo naprawdę zagraliśmy chyba najsłabszą połowę w tym sezonie, ale powiedzieliśmy sobie parę gorzkich słów w szatni. Widać było w drugiej połowie, że ta drużyna ma charakter i zremisowaliśmy dwa dwa, a jeszcze mieliśmy sytuację, żeby wygrać trzy dwa, ale na pewno trzeba ten szanować punkt, bo on może być decydujący.
Zremisowaliśmy dwa dwa w drugiej połowie dzięki również Mariuszowi Fornalczykowi, który pojawił się na murawie.
No, no dzięki mnie to nie wiem, bo, bo cała drużyna wyszła, wyszła na drugą połowę zmobilizowana i, i wiedzieliśmy, co chcemy zrobić. Udało się, udało się strzelić szybko pierwszą bramkę i, i potem już siedzieliśmy na, na L K S-ie i y, mieliśmy szansę też y, wygrać ten mecz, ale, ale nie można być zachłannym, ważny jeden punkt.
Nie no, należy być zakłanym, jak się strzela rzuty karne, tak jak Wiktor Biedrzycki. Ile by tych karnych dzisiaj musiało być, żebyś się pomylił?
No nie wiem, może przy kolejnej próbie już bramkarz L K S-u by, by obronił. Też może bym się zastanawiał, czy nie oddać koledze kolejnego karnego, bo tak jak powiedzieliśmy sobie, nie można być zachłannym i rzadko spotykane, żeby ktoś trzy karne strzelił w jednym spotkaniu.
No, jako stoper znakomita skuteczność dzisiaj z karnych.
No tak, cieszę się, że strzeliłem te dwie bramki, daliśmy sobie, dopisaliśmy sobie punkt, ale też żałuję i jestem troszkę na siebie zły, bo Adaś Radwański wrzucił mi bardzo dobrą piłkę i mogłem strzelić na trzy dwa i byśmy byli w jeszcze innych humorach.
Mariusz, ta sytuacja po dzisiejszym meczu jest taka, że tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o sprawę awansu, to wiemy, że chyba nic jeszcze nie wiemy.
No tak, walka toczy się, toczy się dalej, my zdobywamy dzisiaj ważny punkt. Na pewno będzie ważny, ważny mecz z Wisłą i będziemy walczyć o to, żeby, żeby awansować nie przez baraże, tylko, tylko z pierwszych jednego, drugiego miejsca.
W drugiej połowie, i to mówił też trener Kuczera, już wasza postawa była o wiele lepsza.
No tak, tak, tak jak Wiktor powiedział, powiedzieliśmy sobie w szatni, co mamy zrobić, co mamy poprawić. No i wyszliśmy na drugą połowę i sami widzieliście, jak to wyglądało.
Wiktor, powiedziałeś, że ta pierwsza połowa to była taka do zapomnienia. Z czego to wynikało?
Myślę, że to wynikało z... Nie chcę się też usprawiedliwiać, ale z środowego meczu z Puszczą Niepołomice. Był to dla nas bardzo ciężki mecz, kosztował nas dużo sił i widać było w pierwszej połowie, że co akcja to byliśmy tempo wolniejsi, nie było doskoków, nie było odbiorów.
Nie mogliśmy wymienić paru celnych podań, dlatego sobie w szatni powiedzieliśmy, że wychodzimy na drugą połowę, to już jest historia, łapiemy pewność siebie, idziemy agresywnie i musimy zdobyć tu minimum punkt.
Teraz czasu troszkę więcej, bo wiem, kolejny mecz dopiero w niedzielę.
Tak, dokładnie. Teraz, teraz pewnie trener na, da nam dzień wolnego i, i od, od wtorku będziemy, będziemy dalej przygotowywać się do meczu z Górnikiem Łęczną.
Wierzymy, że będzie to dobra, nie tylko druga połowa meczu Górnika Łęczna, ale oczywiście mecz z Górnikiem Łęczna zakończy się kolejnym sukcesem Słoni. Naszym gość, naszymi dzisiejszymi gośćmi byli Wiktor Biedrzycki i Mariusz Fornalczyk. Dziękujemy.